Jesteśmy na bagnie. W moim nienawidzonym miejscu. Nic tutaj nie widać, co nie? A potworki będą szły na bank. No ale to nic. Na dwa? Nie, na trzy, dobra. Odlot. Tam już jakieś potworki sobie biegają w naszym kierunku. Wiecie, najgorsze jest to, że ja nie wiem, jak tutaj iść. Wiem tylko, że tu będzie trucizna ostro wchodziła. Pozabijajmy sobie te potworki. Idźmy dalej na spokojnie, na spontanie. Więc przebrnijmy to szybciutko dalej. Nie bądźmy pazerni, na spokojnie sobie tutaj idźmy. Co tutaj? Spróbuj atak dystansowy. Okej, z dwoma to naprawdę nie będę tańczył. A kto ci pozwolił tak szybko? Kto ci pozwolił tak szybko biegać, chłopie? A czemu backstabik nie działa? Ktoś mi powie? No jak backstabik nie działa, to... No to już cię nie widzę. Dobra, zostało nam tylko 50 strzałów, więc troszeczkę malutko. A tam masz jakiegoś ducha tam przyzwanego. Jeju. Jeju! Nie ma. Poszło. Pytanie, co to jest? O, to właśnie co biegnie, bo to podejrzewam, że to będzie zatruwało. Zróbmy tak. Będzie łatwiej. I nie trójmy.
Ziarna ochrony. No dobra. Nic. Zaraz sprawdzimy te nic. Strzał już naprawdę mamy co? O, babcia. Babcia, masz strzały?
To buy something, please.
Ja chcę kupić. Pod warunkiem, że masz strzały, to chcę kupić. Zgniła strzała to chyba nie. Kurde.
Nothing for you. You wretched penny pincher. Just
Ja jestem skąpiradło? Babcia.
please buy more. This place, my boy.
<sighs> Babcia, dobra. Zrobimy tak. Kupimy 14 zgniłych strzał.
Finished already?
Tak, już koniec.
I only want my dear boy to be happy.
To jest synek. Ja podejrzewam, że ten twój synek to jest niezłe ziółko. Dobra, wyjęty jedna spod prawa. Dobra, teraz tutaj gdzieś drugi jest. Jest drugi na plecach. Ojeju, ojeju, ojeju. Jest ich tu więcej niż dwóch. Mhm. Nieźle, nieźle. Dobra, mamy to wyczyszczone. No, nie spodziewałem się tutaj takiego zmasowanego ataku. A tu proszę. O, dobra, jest. Ło, nie, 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 nie. Już się bałem, że gdzieś wpadłem. Na szczęście nie jest tak źle. A tobie backstaba, bo dałeś się podejść. Więc w nagrodę otrzymujesz backstaba tygodnia. Tu pójdźmy na górę, bo tu coś mamy do pozbierania. Lotos wdowy. Tam jakieś niemilce są.
Tak, o tobie mówiłem. Zgnilaku ty. Zostało nam bardzo mało strzał. Co mi się bardzo nie podoba. Ten jaki długo ten zamach robił w ogóle. Godzinę czasu, ja już myślałem, że jest po ataku, że już mogę puścić backstaba, tu proszę. I co, zaraz plecy, co? No, na szczęście nie, już taki szybki zwrot był, bo się bałem, że zaraz dostanę na plecy. Dobra, gdzieś tutaj, tak? Ojeju. Zjedzmy tą gorszą trawkę, zużyjmy ją już do końca. Dobra, mamy ich z głowy. Ciebie zbackstabujemy. Elegancko nam idzie. Aż bym mógł powiedzieć, że za dobrze nam idzie, więc zaraz się coś na pewno zepsuje. Nie widzę, ale słyszę. O, jest. Nie macie. Do widzenia. Tam ktoś się chce przyzwać z tego, co widzę, więc chyba już niedaleko do bossa, wydaje mi się. Weźmy kolejny lotos arystokraty. Ojeju, nie, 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 nine. Ten to podejrzewam, że zatruwa, ale nie damy mu tego przetestować na nas. I co? Podejdźmy tutaj. Myślałem, że jakiś trap. Słuchawki PlayStation tutaj robią robotę, naprawdę. Ten system Tempest Engine. Idź dalej. No idę dalej, idę. Poszedł. Tam już widzę mgłę, więc tam już mamy w oddali bossa. Więc zaraz spróbujemy tam zajrzeć do niego. Oj, mam powiadomienia włączone. Więc zróbmy taki myk.
Dobra, spróbujmy przyzwać tutaj kolega. Pomóżmy mu, albo on nam pomoże, zobaczymy. Trzeba być pomocnym. Strzały. Weźmy sobie, załóżmy jeszcze te białe strzały. One są bardzo mocne, widzę. Więc możliwe, że się nam przydadzą. Poczekajmy jeszcze chwilę, zobaczymy, czy się uda nam przyzwać tego kolegę naszego, czy nie. Jak nie, to ruszamy sami. Zgasło. I połączenie nieudane, przywołanie nieudane. Okej. Nie to nie. Aczkolwiek liczyłem na pewną pomoc. Ale skoro nie, to idziemy sami. Ogień, może po prostu strzały wystarczą, co? Ojeju. Jakiś śmierdziel. Dobra. Załóżmy ten miecz ognisty i jedziemy z tym tematem. Okej. Załóżmy sobie, zjedzmy sobie troszkę trawki i jedziemy z nim jeszcze raz. Dobra, wypuścił śmierdziela jakiegoś. Na spokojnie, na easy. Oj! To już nie było na easy. Ale tutaj sobie na spokojnie jeszcze dodamy trochę hapeków. Odsuńmy się od niego. Odnówmy życie. No już go prawie mamy. Ostatni strzał i mamy go z głowy.
No i gitara. Poszło leciutko. Bez pomocy. Załóżmy może te mocniejsze strzały w takim układzie. I rozprawmy się z nim. Tamto to był jakiś picikłak, a nie boss. Uuu, zgnilizna. Podejrzewam, że będzie zatruwał i to mocno. Co to za babcia? Panienko, halo. No, żywia tego wojownika? Kurde, jaką ma maczugę wielką. Koleżanko, sukienka ci się ubrudziła.
Go forth, Galvin. May you be unharmed.
Garl Vinland. No dobra. Zacznijmy z tą Astarerą. Nie no, to taki strzał to szkoda trochę. Jeszcze nawet nie trafiliśmy, jaka strata. Jeśli ją trzeba zabić, to spróbujmy ją z daleka rozstrzelać, zdystansować.
Leave us, slayer of demons. This is a sanctuary for the lost and wretched.
Dobra. Zróbmy sobie taki myk.
There is nothing here for you to pillage or plunder. Please, leave quietly.
O, tu się boczkiem da przejść. Też sobie zabijemy jeszcze tego wariata. O, jest ten Vinland, czy jak on się tam nazywa. Twardy jak kamień. Ale jak będzie tak stał, to my go sobie na spokojnie zniszczymy.
Why must you pests insist on intruding upon our haven?
Stój, że w miejscu te strzały są droższe niż na tobie zarobię.
What right do you have? We live humble lives. Leave us be.
No i on chyba idzie w moim kierunku, co? Miejmy nadzieję, że nie, bo nie chcę się z nim bić. Chociaż to nie koncert życzeń z drugiej strony. On coś tu macha, jakby był opętany.
Ale co, on tu chyba nie przyjdzie, co? A jak on tutaj nie przyjdzie, to ona będzie dostawać headshoty. Tak, tu chodzi o nią. Ona się leczy? Nie! No to już mam problem. I to taki kurwa jebitny problem mam.
You come once.
Ja pierdolę, ale zjebałem to.
Let it be known. We shall defend our harbor and home to the death.
Moja wina. To była moja wina akurat. Ale to nic, ja już tu za chwilę wrócę. I go bezproblemowo pociacham. Dobra, szybki powrót. Nie pozwolę ci się uleczyć. Możesz próbować, ale nie ma opcji takiej. Widzicie, jaki tu prosty sposób jest? Niektórych bossów wystarczy tak wycykać ich. Ten zniknął? Jeszcze ten został do pokonania, tak? No chodź. Nie chcesz, to nie, to chodź teraz. No co, nie będziesz do mnie podchodził? Serio? O, przydzwonił mi to zdrowo. Omija jemu. Oj. On już mi o raz za dużo przydzwonił.
Papa.
Dearest Astraea, I have failed you.
Trudno, zawiodłość to zawiodłość. O, cały zestaw jego. No i co, tam są moje dusze? Nie, nie idę po moje dusze, szkoda mi. I tak już mnie zaraza tutaj jakaś złapała. No i co, do spójni wracamy? Co dalej, moi mili? Co dalej? O tym się przekonamy w jednym z kolejnych odcinków? Nie, teraz się przekonamy. Coś się otworzyło. Ktoś nas wzywa.
Hark, I hear of the old one. Let us proceed below to its lair.
Jak pradawny cię wzywa? Moi mili. Hej, młoda! Ty wariatko. No co tam, pradawny? Gdzie ty jesteś? Co ja mam z tobą zrobić? Pewnie ty jesteś tam pradawną, co? Dałabyś chociaż amunicję uzupełnić. Wielkie drzewo.
Old one, I have granted thy wish.
Pradawny.
A new demon.
Jak nowy demon.
Come now, be good.
Czyli cały czas nas oszukiwała? Ojej, chciałem śpiewać piosenki. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy. Dobra, nie róbmy sobie jaj, bo to coś wielkiego jest. Jak smok taki widać z drzewa.
Zaraz ten miecz wielki wezmę i przebiję tego pradawnego na wylot. Coś mnie nos swędzi. Będę zły. No i co dalej? O co tu chodzi?
Let us proceed below to it.
Ja nie chcę nigdzie iść, ty już mnie oszukałaś wystarczająco. Tam u góry jest ten do podpalenia. Czemu ja tego nie podpaliłem? Później nie będę miał jak wrócić. A, to nie. Mhm, czyli to jest droga w jedną stronę z 42 tysiącami dusz. Okej.
Let us proceed below.
Zajrzyjmy więc do tego leża. Trochę się boję.
You have been chosen by the Old One. Will you seek the everlasting demon souls? Or has the Monumental blinded you? Whatever your choice, you are our first visitor. May you be welcome here.
Prawdziwy król Alant.
Surely you have seen for yourself the pain and suffering that fills this world.
Może to wystarczy strzelać do tego, co?
But God is merciful, and so created the Old One. Poison to poison. The Old One will feed upon our souls and put an end to this tragedy.
Co to jest? Czemu to jest takie łatwe do zabicia? To jest jakiś podstęp na pewno. To na pewno jest jakiś podstęp. Nie wierzę w to, że to taka byłaby ostatnia bitwa byłaby taka prosta.
You fool! Don't you understand? No one wishes to go on.
Nie. Nic nie rozumiem. Idziemy dalej. O co tu chodzi? Ostrze dusz.
Thy work is done.
Koniec gry?
Slayer of demons, go back
Wychodzi na to, że skończyliśmy grę.
The Nexus shall imprison thee no longer. I shall lull the old one back to slumber. The old one and thou mayst go.
No jak mam wkroczyć, jak nie mogę? Gdzie mam tu tędy wyjść?
My thanks. At last, at last, the end is in sight.
No dobra. Wyjść z mgły. Czyżby ta bitwa się skończyła?
The old one, along with the maiden, were swept back into the lulling fog.
No, moi drodzy, prawdopodobnie ukończyliśmy Demon Soulsa.
Boletaria was spared from the demons, but also lost its knowledge of the soul arts. The souls lost during the pandemonium were never retrieved. And today, the unstable world has another monumental to hold its fabric together.
Szczerze mówiąc, trochę mi szkoda, że ta przygoda się już kończy.
A brave new hero of unprecedented power.
Sprawiała mi naprawdę wiele radości. Melduję wykonanie zadania.